Przez trzy dni ełczanie mieli okazję oglądać w akcji siatkarzy czołowych polskich drużyn. Po raz drugi do Ełku przyjechały zespoły PlusLigi, które na Mazurach szlifują formę przed startem rozgrywek ligowych. Zespoły przyjechały w pełnych składach, choć wszystkie szukają na razie najlepszego zestawienia na boisku. Na tym etapie przygotowań najlepiej wygląda Delecta Bydgoszcz, która w oglądanym meczu wystąpiła w czerwonych koszulkach. Delecta wygrała w Ełku wszystkie spotkania.
Mieliśmy to szczęście, że od początku trenowaliśmy w pełnym składzie, od początku okresu tego przygotowawczego, ponieważ wszyscy reprezentanci krajów, własnych krajów, czyli nasi Słowacy, Antti Siltala, Fin, byli z nami, nie musieli wywiązywać się z obowiązków reprezentacyjnych, także to też jest taki malutki plusik.
Ubiegłoroczny zwycięzca, Warszawska Politechnika, grająca w ciemnych strojach, przyjechała z całkowicie nowym zespołem. Szansę na grę w Ełku dostał każdy. Drużyna na razie skupia się na własnej grze. Na taktykę przyjdzie czas nieco później.
Do poprawki jest dużo, aczkolwiek na, ten, na tym etapie przygotowań jest naprawdę bardzo nieźle. Prezentujemy się coraz lepiej fizycznie. Mamy zupełnie nową drużynę, a widać, że już na boisku wychodzą takie zagrania, na które potrzeba trochę trenować i po takim okresie trenowania wychodzą nam bardzo do, dobrze.
Czwórkę uzupełnił dziesiąty zespół ubiegłego sezonu Bundesligi Bad Durrenberg. Niemcom wyszedł tylko pierwszy mecz. Potem byli już tłem dla polskich siatkarzy, choć i w szeregach niemieckiej ekipy grał polski zawodnik.
Są lepsi, dwie klasy lepsi są od nas. O, staramy się walczyć. Mamy jeszcze miesiąc czasu do ligi, mamy cały nowy zespół, dużo nowych zawodników przyszło. Będziemy starali się ugrać cel minimum, mamy być w pierwszej piątce.
Dla olsztyńskiego A Z S-u był to z kolei pierwszy turniej z nowym rozgrywającym. W zespole nie ma jeszcze pełnego zgrania, bo tu też część składu została wymieniona. Olsztyn przegrał dwa mecze, ostatni do zera z Politechniką Warszawską.
O ile ten dzisiejszy mecz no, kompletnie nam nie wyszedł, Politechnika zagrała naprawdę fantastycznie, bo wszystko im wychodziło i odrzucili nas zagrywką od siatki i w konsekwencji grali sobie bardzo dobrze na bloku. Tak te dwa mecze, które zagraliśmy wcześniej z Bydgoszczą i z niemiecką drużyną, no na pewno gdzieś tam optymizmem powiały, bo, bo było fajnych już parę akcji.
Mecze w hali przy Kolbego oglądało około trzystu kibiców, którzy stworzyli na trybunach fantastyczną atmosferę. Nie na darmo mówi się, że polscy kibice siatkówki są najlepsi na świecie. W Ełku było to widać.